Siema. Dzisiaj jest konkurs, znaczy teraz w trzecim filmiku dzisiaj. Są dwie zasady. Trzeba napisać komentarz oraz subskrybować mój kanał. Do wygrania będą 4 kupony na Cheetosy te małe, które można wymienić w sklepie na chrupki. Więc jeśli jest ktoś chętny, no to napiszcie w komentarzu biorę udział i subskrybujcie mój kanał, a ja to wylosuję. Może zrobię tak, że jedna osoba wygra aż 4 kupony, a ten, albo że ten. No, mogę zrobić tak, żeby jedna osoba wygrała 4 kupony, albo mogę zrobić tak, żeby 4 osoby wygrały po jednym kuponie. Zobaczymy. No dobra, to pamiętajcie w komentarzu biorę udział i subskrybujcie mój kanał. No to cześć, tutaj Pojebus Maximus.